Tańcula w krytycznych słowach o szalonym reporterze. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Duet Arkadiusz Tańcula i Szalony Reporter przez ostatni rok wspólnie prowadzili kanał komentary o nazwie Szalony Tańcula, gdzie komentowali wiele głośnych spraw w świecie internetu, często ujawniając dodatkowe sytuacje czy ciekawostki zakulisowe. Niestety nie zawsze miało to dobry wydźwięk i niejednokrotnie panowie przesadzali w swoich materiałach, oczerniając czy nawet pomawiając inne osoby, przez co narażali się nie tylko na krytykę ze środowiska influ, a także na niemałą falę hejtu za ich często nieprzemyślane słowa.
Przeprosiłbyś mnie za to, że się wyżygałeś z tym Betclickiem, bo zrobiłeś ze mnie takiego oszusta, takiego podłego starego oszusta.
Jednak na początku tego roku panowie zakończyli współpracę.
Chcieliśmy wam powiedzieć, że jest to też na ostatni dzień w sumie, w którym będzie emitowany nasz odcinek. Tak, postanowiliśmy zawiesić nasz projekt.
Ale widać było po komentarzach pod filmem, że szalony reporter ma za złe Tańculi porzucenie prowadzenia wspólnego kanału.
Wiesz co, ja prześledziłem te komentarze i no Tomek w taki no niepochlebny sposób tam się wypowiada o tobie.
No i to też właśnie pokazuje o tym, wiesz, że dobrze zrobiłem po prostu, że zakończyłem ten projekt, bo jemu tylko zależało na zasięgach tak naprawdę.
Tak, tylko tak.
Arkadiusz Tańcula podczas pierwszej konferencji przed Fame 17 wypowiedział się mocno krytycznie na temat swojego niedawnego współprowadzącego kanał. Tańcula zarzuca szalonemu, że ten leciał tylko i wyłącznie na zasięgi, nie myślał, co mówił i że celowo robił to, co robił, a także dodał, że szalony reporter nie był jego przyjacielem, a tylko wspólnikiem do komentowania.
Na zasięgach, to było dla niego najważniejsze, wiesz, nie to, jak co się mówi, ważne, żeby się o nim mówiło po prostu.
Czyli już przyjaciółmi nie jesteście.
Ale wbiłeś mu nóż w plecy.
Czy my nie byliśmy przyjaciółmi, stary, wiesz.
Dodatkowym powodem miało być jeszcze to, że słowa wypowiadane przez szalonego reportera były też brane jako słowa Tańculi, który, jak sam wielokrotnie zaznaczał, często nie zgadzał się ze zdaniem Tomka.
Tomek cię nazwał oszustem, ja powiedziałem, że nie wiem, ale jeżeli tak było, to ja bym tej nagrody nie przyjął. Tyle. Właśnie i to jest to, dlaczego ja tego programu nie prowadzę, bo mi wpychaliście w usta słowa Tomka. Ja tak nie nazwałem cię oszustem ani razu. Ja bardzo długo walczyłem z tym, nie potrafiłem tego zrozumieć, że ktoś mówi, że wy powiedzieliście w programie, ale to nie ja powiedziałem, tylko Tomek, ale no wytłumaczył mi to właśnie i tu z PR-u Michał i tak dalej, że słuchaj, no to jest wasz wspólny program, który razem redagujecie. Jeżeli coś nagrywacie, to potem jest redagowane, to oglądacie i ty to puszczasz, to znaczy, że z tym zgadzasz, że on to powiedział i pozwalasz na to, żeby to wyszło.
Szalony reporter jednak nie odniósł się do słów Arka ani na Instagramie, ani na Twitterze. Prawdopodobnie ze względu na swój urlop, ale możliwe, że nie chciał dolewać oliwy do ognia, odpowiadając na tą krytykę. Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a jeśli materiał Cię zaciekawił, to zostaw po sobie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli jesteś nowy. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!